Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taką bransoletkę. To jest fishtail 5 razy w jednej bransoletce. Tak właśnie wygląda. Ta bransoletka jest dwustronna. Wystarczy ją obrócić, mamy tak jakby drugi wzór bransoletki. I tak mniej więcej to wygląda. To do dzieła. Będziemy potrzebować krosna, szydełka, 5 C-klipsów. Nie polecam tutaj dawać S-klipsów, bo C są lepsze. I gumki. Ja wybrałam 6 kolorów, wy możecie mniej. Ok, teraz biorę szydełko i tą górną częścią tą podstawkę tak wyważam. I robimy tak z obu stron. Tą podstawkę wyjmujemy i dajemy tak, by strzałka była skierowana w prawą stronę. Teraz naszą podstawkę dajemy tak, by od lewej strony został jeden rządzik wolny. Ma to wyglądać tak. Nakładamy gumki po kolei i robimy takie ósemki. Nakładamy 5 gumek. Teraz bierzemy jedną gumkę i zakładamy ją na słupki, gdzie są ósemki. Ok, teraz potrzebujemy szydełka. I wchodzimy pod gumkę, bierzemy ją i zakładamy ją na słupek po skosie.
Tak też robimy z następnymi gumkami. Czyli bierzemy gumkę z dołu i dajemy ją po skosie. Teraz ta ostatnia gumka, to wchodzimy za tą najdłuższą gumką i bierzemy z dołu do góry, ciągniemy i nakładamy tutaj. Najlepiej jest obniżyć swoje wszystkie gumki. A teraz bierzemy jedną zieloną gumkę i nakładamy ją już normalnie na pierwszy słupek, na pierwsze dwa słupki. Bierzemy kolejną i tak nakładamy na wszystkie 5 słupki. Ok, gdy już nałożyliśmy, bierzemy znowu jedną gumkę i nakładamy ją na wszystkie słupki, czyli na wszystkie 5 gumek. Bierzemy szydełko, wchodzimy teraz pod spód, to znaczy bierzemy tą najdłuższą gumkę z dołu, nakładamy ją i puszczamy. I teraz, gdy mam nałożony jeden kolor z dwoma gumkami, to biorę tą z samego dołu i nakładam ją i puszczam. I tak robię z kolejnymi. I teraz znowu bierzemy gumkę z dołu i nakładamy ją tutaj. Bierzemy gumkę z dołu, nakładamy tutaj, bierzemy gumkę z dołu, nakładamy tutaj i bierzemy gumkę z dołu, nakładamy tutaj. Teraz bierzemy tą długą gumkę, dajemy ją do tyłu i bierzemy gumkę z dołu i nakładamy.
Pokażę Wam zbliżenia, by Wam trochę ułatwić. Teraz, gdy już nałożyliśmy tamte gumki, teraz bierzemy tą drugą gumkę i nakładamy ją i puszczamy. Teraz nakładamy kolejny kolor, czyli ja nakładam fioletowy. Bierzemy tą gumkę z dołu i puszczamy. Teraz robimy to, co zwykle, czyli przykładamy od dołu i puszczamy. Od dołu i puszczamy i tak na wszystkich. Wchodzimy pod spód i bierzemy tą fioletową gumkę, przykładamy i nakładamy ją tutaj. Tutaj robimy tak samo, tak samo. I teraz znowu tą najdłuższą gumkę dajemy do tyłu, bierzemy w bok i bierzemy tą gumkę z dołu. Nakładamy ją tutaj. Wszystko obniżamy.
Tutaj już nam powoli wychodzi nasza bransoletka i po prostu ją sobie tak trochę dopchajcie tam do środka, żeby ona Wam wychodziła z dołu. Ja teraz już Was zostawiam na chwilę i zobaczymy się potem, a Wy róbcie dokładnie to samo, co do tej pory robiliście.
Ok, wracam do Was z taką trochę dłuższą bransoletką, to znaczy jeszcze nie bransoletką, ale prawie bransoletką, bo już będziemy kończyć. Ja sobie przykładam i do tego, gdzie zaczyna się moja bransoletka, i sobie sprawdzam, czy już będzie gotowa. Jeżeli owinę ją do tyłu i będzie dotykała, to myślę, że już będzie ok. Zależy, jaką macie rękę. Na moją rękę jest akurat w sam raz. Jeżeli macie większą, to jeszcze więcej robicie. Jeżeli macie mniejszą, to robicie po prostu mniej. Teraz biorę kolejny kolor, czyli żółty, i nakładam go na słupki. Teraz biorę gumkę i nakładam ją na te słupki, gdzie są gumki. Biorę gumkę z dołu i zakładam i puszczam. Teraz biorę gumkę z dołu, nakładam, biorę gumkę z dołu, nakładam i tak robię na kolejne gumki. Teraz biorę gumkę z dołu i nakładam. Tak robimy po kolei.
Ok, teraz gdy nałożyłam zieloną gumkę, wracam się do żółtego koloru i nakładam go. I dlatego się cofam do żółtego, ponieważ na początku samym też mam kolor żółty i wtedy to ładniej wygląda. Tym razem nie nakładam już gumki na te wszystkie moje gumki. Po prostu biorę tą jedną gumkę, nakładam ją i teraz biorę nie jedną, a dwie gumki jednego koloru i zakładam je i puszczam. Tak robię z wszystkimi. Ok, teraz sobie to rozciągam. I to ma wyglądać teraz tak. Teraz biorę tą pojedynczą gumkę i nakładam ją tutaj. Tak robimy z kolejnymi. Ok, gdy już tak zrobiliśmy, bierzemy tą gumkę z samego dołu i zakładamy ją na tą pierwszą. Bierzemy teraz tą pierwszą i zaciągamy.
Tak robimy z kolejnymi. Ok, ja miałam problem z tą ostatnią gumką, ale już jest wszystko ok, ponieważ po prostu mi spadła. Ale wy robicie po prostu do końca. Ok, teraz to mniej więcej wygląda tak. Czyli tutaj mam fishtaila, a tutaj mam no po prostu inny wzór. Ok, i teraz zaraz się zabierzemy za przypinanie klipsów. Teraz biorę jedną gumkę i tak sobie zaciągam, ale zaczynamy od tej strony, gdzie już mam te gumki zaciągnięte. I nakładamy na nią sobie, no po prostu dajemy sobie w dwa palce, rozciągamy, żeby się lepiej zakładało i nakładamy C-klipsa. Teraz robimy tak z kolejnymi. No i gdy nałożyłam już na C-klipsy, to nakładam na drugą część i wyciągam sobie te gumki i sobie po prostu je nakładam do tych C-klipsów.
To już na tyle, tak wygląda nasza skończona bransoletka. Czyli z jednej strony 5 razy fishtail, chyba to się nazywa split fishtail, ja nie jestem pewna. A z drugiej strony mamy właśnie taki wzór. To jest taka bransoletka, że można sobie zmieniać. Myślę, że Wam pomogłam i zapraszam do kolejnych filmów.